Życie jesteś chwilą, życie Tyś mym snem. Życie Tyś dniem krótkim, przemijasz jak sen. Boże, tu na ziemi, aby kochać Cię, mam ten jeden dzień.
Naturą miłości, jak powie święta Teresa, jest zniżanie się. Dlatego też z zachwytem patrzyła na tajemnicę wcielenia, widząc to zniżanie się miłości Boga do człowieka. Kontemplowała to zniżanie się miłości w tajemnicy krzyża, a wreszcie w tajemnicy Eucharystii, zachwycając się tym, że ten sam chleb aniołowie spożywają, archaniołowie, ten sam chleb spożywają święci w niebie i również my karmimy się tym samym eucharystycznym chlebem, czyli miłością Boga w Jezusie Chrystusie. Na naszych karteczkach odczytajmy drugą zwrotkę wspólnie i szóstą. Drugą i szóstą. O, kocham Cię, Jezu, do Ciebie wzdycha moja dusza, przez dzień dzisiejszy bądź dla mnie słodkim oparciem. Zakróluj w moim sercu, daj mi swój uśmiech, nic więcej, tylko dziś, na dziś. Ach, pozwól mi, Panie, ukryć się w Twoim obliczu, tam nie będę już słyszeć próżnego zgiełku świata. Daj mi swą miłość, zachowaj dla mnie łaskę, nic więcej, tylko dziś. Między tym wierszem, pieśnią dnia dzisiejszego, a całym życiem Teresy od Dzieciątka Jezus, od Najświętszego Oblicza, Jest zgodność. Pisze o tym, śpiewa o tym, czym żyła i o tym, kogo kochała ponad wszystko, całym swoim życiem. I jeśli chodzi o źródło tego wiersza, inspirację, to pochodzi ona z poezji Alfonsa Lamartina, zmarłego w 1869, poety, polityka, pacyfisty i pisarza, tradycyjnie uważanego za pierwszego twórcę francuskiego romantyzmu, który był ulubionym poetą rodziny Martin. W poemacie Człowiek do lorda Byrona w swoich medytacjach poetyckich pisze on: wszystko nam ucieka, wszystko się kończy, wszystko znika. W tym życiu Bóg wyznaczył ci miejsce. Jakie? Dlaczego? Któż to wie? Jego potężnymi rękami uczynił świat i ludzi podobnie jak pył na polach i na niebie noc i dzień. On wie, świat jest Jego, a my mamy dla siebie tylko ten jeden dzień. Tutaj na ziemi ból z bólem jest powiązany. Dzień idzie za dniem, trud za trudem. Mamy dla siebie tylko ten jeden dzień. Niestety, nieszczęściem człowieka są trzy słowa. Wczoraj, dziś i jutro. Nieszczęściem człowieka są trzy słowa. Wczoraj, dziś i jutro. Dlaczego? Bo jeśli pojedziemy do Burundi, jeśli pojedziemy do Cyganów, tak jak tu brat Marek mi tu tłumaczył, który zajmował się katechezą wśród Cyganów, to dla nich istnieje jedno słowo dziś. I Burundyjczyk powie ejo, czyli dziś. Ale jak zapytamy go, co robiłeś wczoraj, albo pójdziemy jutro, to powie tak samo ejo, wczoraj to też ejo, a jutro to też ejo, tylko nie dzisiaj. Czyli nie dzisiaj, dziś i tylko dziś. Dlaczego? Ponieważ liczy się dziś, teraz, w tej chwili, to, co dokonuje się w moim życiu w tej obecnej chwili, gdzie jestem ciałem, mam być duchem, mam być sercem, mam być umysłem. Dlaczego nie śpiewamy? Dlaczego nie śpiewamy? Bo myślimy o czymś innym. Bo nie jesteśmy zajęci tym, co teraz robimy. Tylko oceniamy, wartościujemy, stoimy z boku, jesteśmy kibicami, ale nie jesteśmy w tym.
Brat Filip, który przyjechał z Afryki, mówi: dzieci, których należy żałować i w ogóle taką ciężką pracę nie powinni wykonywać. Na głowie noszą sterty cegieł, ale żadne z nich nie jest nieszczęśliwe. Wszyscy są szczęśliwi, radośni, pracują, a jak pracują, to w tej chwili pracują całym sobą, ale jak się bawią, to bawią się całym sobą i przeżywają tą chwilę w pełni, w 100%. Dlatego ejo to znaczy dzisiaj. Wczoraj to nie dzisiaj. Ejo. A jutro to też nie dzisiaj, ale ejo. Liczy się przede wszystkim to, co tu i teraz się dzieje. Doskonale to zrozumiała święta Faustyna Kowalska, która w swoim dzienniku, zachwycona również duchowością Teresy od Dzieciątka Jezus, pisze o życie szare i monotonne. Ile w tobie skarbów, żadna godzina nie jest podobna do siebie. A więc szarzyzna i monotonia znikają, kiedy patrzę na wszystko okiem wiary. Łaska, która jest dla mnie w tej godzinie, nie powtórzy się w godzinie następnej. Będzie inna. Będzie mi dana w godzinie drugiej, ale będzie inna. Czas przechodzi, a nigdy nie wraca. Co w sobie zawiera, nie zmieni się nigdy. Pieczętuje pieczęcią na wieki. I dlatego, co jest ważne, jeśli masz natchnienie do dobra teraz, zrób to. Nie czekaj. Zrób to teraz, bo jak zrobisz to, pójdziesz za tym pierwszym porywem serca, to Bóg cię wzmocni, to Bóg ci da siłę, to Bóg cię natchnie i da ci większy żar. Jeśli się zawahasz, jeśli będziesz gdybać, a rozważać, a lękać się, a roztrząsać, a co, a jak, a po co, a dlaczego. Dziękuję bardzo, już przeszło. Wróbel uciekł z garści, już go nie złapiesz. Już go nie złapiesz, już minęła okazja, już poszła. Będzie inna, ale już ta przeminęła i potem rodzi się żal. I to jest to, co mówimy, spowiadam się z czego? Myślą, mową, uczynkiem i? Właśnie. Aż w siedmiu strofach tego wiersza, który mamy na kartkach, święta Teresa od Dzieciątka Jezus prosi o miłość. Prosi o miłość aż w siedmiu zwrotkach. Aż w siedmiu zwrotkach. I ten wiersz, La Martina, mon aujourd'hui, czyli mój dzień dzisiejszy, miała do końca życia w jednej z książek, które używała na co dzień. Ale Wbrew swojemu ulubionemu poecie Alfonsowi Lamartine nie patrzyła na codzienność tylko z perspektywy cierpliwości w przeciwnościach, ale patrzyła na codzienność, na każdy dzień z perspektywy więzi, miłości z tym, którego kochała całą duszą, z Jezusem, z perspektywy wieczności, z perspektywy wiary, z perspektywy celu, którym jest niebo. I dlatego też każda chwila nabierała wartości. I to są trzy słowa, które Benedykt XVI w takim liście o nadużyciach w Niemczech mówi, że gdy Boga się usuwa z życia, człowiek traci cel, traci sens i traci wartość tego, co robi, tego, czym jest i tego, co go otacza. I dlatego miłość nadaje sens, miłość do osoby. I w tym wierszu święta Teresa prosi aż 7 razy w 7 zwrotkach o miłość, o miłość Jezusa. Nie deklaruje miłość, ale prosi o miłość. Uśmiechnij się. Uśmiechnij się do mnie. To znaczy kochaj, okaż mi, że jesteś ze mnie zadowolony, że mnie kochasz. Okryj mnie swoim cieniem. To znaczy kochaj mnie. To znaczy daj mi odczuć, że mnie kochasz. Dosłownie donne-moi, donne-moi ton amour, czyli daj mi twoją miłość, czyli kochaj mnie. Dalej, daj mi miejsce w twoim sercu. Dans ton cœur, czyli daj mi w twoim sercu miejsce. Nie w moim sercu zrób miejsce dla ciebie, tylko daj mi w twoim sercu miejsce. O to się modlimy, gdy umieramy, żeby Bóg nas przytulił do swojego serca, żeby dał nam miejsce w swoim sercu, żeby nas miłował, kochał, żeby dał nam odczuć swoją miłość. Dalej, zamieszkaj we mnie. To nic innego, tylko kochaj mnie. Zjednocz mnie z sobą. To nic innego, jak kochaj mnie. Na różne sposoby wyraża jedną wielką, żarliwą, gorącą prośbę. Kochaj mnie. Dlaczego? Ponieważ nie będę w stanie, nie będę umiała Cię kochać tak, jak chcesz być kochany, jeśli Ty nie dasz mi odczuć, doświadczyć tej miłości. Dlatego potrzebuję, żebyś mnie miłował, kochał, żebyś dał mi Twoją miłość. Sama z siebie nie potrafię, nie potrafię, nie umiem, choćbym chciała. To tak jak ksiądz Jan Twardowski kiedyś napisał w wierszu. Miłość jest albo jej nie ma, tylko to, co nieważne, wlecze się jak krowa.
Miłość jest albo jej nie ma, nie stworzysz tego, nie nauczysz się tego. Jest albo jej nie ma. A kiedy jest? Kiedy człowiek odczuje, że jest kochany. Wtedy odwzajemnia swoją miłość. Paradoksalnie Teresa, modląc się o ten jeden dzień, o to życie miłością w ten jeden, jedyny dzień, dziś, chce żyć miłością na ten jeden dzień. Dlaczego? Ponieważ w swoim życiu na wszystko musiała czekać. Na wszystko musiała czekać. Wszystko było odwleczone, wszystko było opóźnione, wszystko było nie na czas. To było doświadczenie jej krótkiego życia, ale pełne boleści, pełne zawodów, pełne rozczarowań, pełne różnego rodzaju trudów i cierpienia. Na pierwszą komunię świętą musiała czekać. Urodziła się 2 stycznia. Papież i synod w Bayeux zdecydował, że dzieci muszą mieć 11 lat, żeby mogły przystąpić do pierwszej komunii. Bardzo pragnęła przyjąć Jezusa wcześnie, a jednak musiała czekać wiele miesięcy z powodu tego, że nie urodziła się 31 grudnia, ale 2 stycznia. Teresa tak bardzo żarliwie pragnęła pierwszej komunii, że niczego nie zaniedbała, aby dzień ten przyspieszyć, powie jej siostra Celina. Gorzko żałowała, że musi czekać cały rok z powodu swego wieku. Jakie nieszczęście, z powodu 2 dni. Gdybym się urodziła 31 grudnia zamiast 2 stycznia, mogłabym przyjąć pierwszą komunię rok wcześniej. Czekać musi na wstąpienie do Karmelu. Podjęła wiele wysiłków, by móc wstąpić do Karmelu w wieku 15 lat. W wigilię swoich urodzin 1 stycznia 1888 roku otrzymała pozwolenie biskupa. Ale matka przełożona prosiła ją o to, by zaczekała jeszcze 3 miesiące. Dopiero po Wielkim Poście mogła spełnić swoje marzenie. Nie mogłam zatamować łez, powie, z powodu tak długiej zwłoki. Pomimo to wykorzystałam czas, oddając się bardziej niż dotąd życiu umartwionemu i pełnemu powagi. Musiała czekać, jak już wstąpiła, musiała czekać na obłóczyny, na przyjęcie habitu. Według konstytucji mogła przyjąć habit po 6 miesiącach od chwili wstąpienia. Ksiądz de la Troette, kapelan, dał swoją zgodę. Jednakże z powodu złego stanu zdrowia ich taty, Ludwika Martin, ceremonia została przesunięta na 10 stycznia.
Nadszedł czas moich obłóczyn. Byłam przyjęta przez kapitułę, o uroczystości jednak nie było nawet co marzyć. Ostatecznie postanowiono zaczekać. Oczekiwanie było długie, ale jakże piękne było to święto. Dodaję, żeby złagodzić ból, nie brakło nawet śniegu. Nie brakło nawet śniegu, który kochała. Musiała czekać na dzień swojej profesji. Pierwszej, po rocznym nowicjacie, mogła złożyć swoje śluby 11 stycznia 1890 roku. Jednakże przez wzgląd na księdza de la Trouette, który uważał ją za zbyt młodą, przeorysza poprosiła Teresę o pozostanie w nowicjacie jeszcze kilka miesięcy. Po chwili niezadowolenia pojęła, że musi wykorzystać ofiarowany jej czas. I uwaga, w jej dziejach duszy, gdy będziemy czytać, zwróćmy uwagę na jedną kluczowy wers, bardzo często się powtarzający w jej wspomnieniach. W pierwszej chwili bardzo trudno przyszło mi przyjąć taką ofiarę. I to jest odruch natury. W pierwszej chwili było mi trudno przyjąć taką ofiarę, ale, i to jest drugi klucz, w pierwszej chwili odruch natury, ale niebawem zabłysło mi w duszy światło. Powiedziałam więc Jezusowi: mój Boże, nie proszę Cię o to, bym mogła złożyć swoje święte śluby. Będę czekać na nie, dokąd zechcesz. Nie chcę tylko, by nasze wzajemne zjednoczenie opóźniało się z mojego powodu. Musiała czekać na dzień swojej śmierci. Od chwili jej pierwszego krwotoku w 1896 roku, na rok przed śmiercią, żyła nadzieją, że już wkrótce zobaczy Jezusa i będzie posiadać Go na wieki. Dzień jednak ten nie nadchodził szybko. Gdy przyszła choroba, chorobie nie mogła zaufać. Lekarze byli sprzeczni w swoich opiniach. Jednego dnia orzekano, że umrze. Nazajutrz mówiono, że jeszcze będzie żyła bardzo długo. Godzinę śmierci porównała do odjeżdżającego pociągu, a siebie do dziecka. Powie: jestem jak małe dziecko na dworcu kolejowym, czekające na tatusia i mamusię, by je wsadzili do pociągu. Niestety nie przychodzą. Pociąg odjeżdża, lecz są i inne pociągi. Nie spóźnię się na wszystkie. W najgorszej rzeczywistości życia, w najgorszych sytuacjach znalazła zawsze dobrą stronę, żeby Nie upaść w nadziei, żeby kochać, żeby miłować. Dlatego powiedziała, chwila obecna jest nam dana, by miłować Boga i okazywać Mu tę miłość. Wartość krótkich życia mierzy się miłością. Im większa miłość, tym większą ma wartość nasze życie. Za jej przyczyną módlmy się dziś o miłość. O miłość do Boga, o miłość do Jezusa Chrystusa. I jeśli czegoś Teresa pragnie nam udzielić, to na 100%, na pewno tego. We wszystkim, cokolwiek byśmy pragnęli, czego potrzebujemy, najpierw prośmy o odnowienie naszej miłości do Jezusa Chrystusa, ożywienie jej, aby nie tylko w nas była, ale by nas przynaglała do żarliwego współpracowania z Jezusem w dziele zbawienia dusz. Amen. Wewnątrz karteczek mamy pieśń, która jest z parafrazą wiersza świętej Teresy i z tą pieśnią podejdziemy do modlitwy przy ołtarzu świętej Teresy w drugi dzień naszego Triduum, a w przedostatni dzień nowenny przed uroczystością świętej Teresy. Jutro zapraszam wszystkich, którzy chcą, mogą, na misyjny różaniec, godzina 17:15. Jest wystawienie jednocześnie i adoracja od godziny 15. Będziemy się modlić w intencji wszystkich przyjaciół i dobroczyńców misji karmelitańskich w Afryce, w Burundi i Rwandzie. I w czasie tej ostatniego dnia nowenny o godzinie 18 także będzie możliwość zakupienia publikacji przed Kościołem o świętej Teresie, jej dzieł, jej pism i nowenny, jeśli ktoś będzie pragnął, będzie chciał. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.